Nowe itemy dla magów dają bardzo dużo AP, więc sprawdźmy je na Syndrze, jeden z moich ulubionych kontrol magów. A ja jako ex-rank 1 Syndra na świecie może coś zawojuję z tymi nowymi itemami.
No a powinienem grać triple tonika? Bo ten level to chyba wpływa na staki, nie? Bo one są niezależne od levela, tylko od skilla. Sprawdźmy to gorące gówno. O kurde, gramy na tego. Na bombę z T1, widzowie. To już połowy HP nie mam, what? Ale się będzie grało. O Jezu, jeszcze gramy na AP Nunu. A w tory teraz łatwiej uciec, nie? Chociaż tu z pleców. O lipcia. No dive. A, bez kitu stąd może, o kurde. Ty no przecież tu z Nunu zaraz będzie, nie? No 100% tu będzie Nunu. Ale się fajnie gra linię z takimi HP-kami. O, nie trafiłem Q. Co tu się dzieje? Jakie dymy? To jest true damage do minionów, ta? Ta. Nice. No i teraz używam tej potki i puszuję po prostu. Jest spoko, ale to no od pierwszego levela ten mój trade lekutko nie byłem skupiony. A czekaj, ten true damage w miniony wydaje się taki jakiś awkward. A czekaj, ja to robię. A to czekaj, to co ja zrobię w takim razie z Lost Chapterem? Nic nie robię z nim przez całą grę? To jest sens go kupować w ogóle? Jest sens to kupować? Ała, wchodzę w skilla, odczytam. A ja bym kupił łezkę i potem markę. Nie no. Ja wrażenie, że z maną będę miał problemy. Nie mogę podejść! Nie zlevel upowałem R-ki, tak szybko klikałem spele. Nie, troluję. Bo chciałem dać Ctrl R, W, R. I zrobiłem tak szybko, że dałem Ctrl W pewnie przez przypadek. Aha, to fuck? A! Ale czuję, że mam więcej damage'a, więcej bije z Q, przez to, że mam więcej AP w ogóle. O kurde, zgadnijcie, kto mi biegnie chyba na plecy. No. Możemy, możemy. O. Ups. Kurde, ty strasznie dużo damage'a z Q robię. Malphite.
No dobra, dał R-kę po to, żeby dać Q. Tak chciał zrobić od początku, na 100%. Store Surge. Wolę to chyba, nie? Możesz sobie sidestepować. A czemu tu Red Hita nie łapie stamtąd? Nie powinien? Ty, strasznie duży damage mam early, holy. O, chciałem powiedzieć, że zaraz będzie tutaj Nunu pewnie. O, nie zdążyłem, bo myszkiem kliknąłem na dół. Ej, fajne były takie moby, które się agrują, jak obok nich przechodzisz. Rozumiesz? Są agresywne. Ej, to by było dobre. I cię gonią po prostu przez jakiś czas. Kiedy było na CDR, kiedy na przebicie? Znaczy nie wiem, czy teraz nie robisz zawsze pod CDR-y, bo żaden item prawie nie ma CDR-ów teraz. Shadow Flames to Surge nie ma żadnych CD-ków w grze. Serio? Więc nie wiem, no w teorii z sorcami masz sobie te milion penów, ale nie wiem, grasz bez haste'a. Jedyne, z czego wtedy masz haste, to z Lost Chaptera, jeśli go zrobisz. Nie wiem, czy to jest must have robić Lost Chaptera. Wydaje mi się, że chyba ta, bo potrzebujesz mieć jakichkolwiek cooldownów i many, żeby grać w grę. I nie wiem, czy on wchodzi do dżungli zamiast wziąć te ziomeczki, te oczy. Nie wiem, jest jakimś hejterem. Ale czekał, flesze. No i po co pochwaliłem, no i po co go pochwaliłem. <laughs> Ej, a tam ludzie, ludziki są, ludziki są, uwaga! Uuu! No nie, no ale mają te 6 tych ziomeczków. Czemu moi dżunglerzy nie grają pod to? Czemu my zabijamy na midzie i nie robimy tych ziomków? I co tym bardziej, że mają Jaxa. A, ty co to jest? A, bo zapomniałem tego, że to nie mogę wziąć, jak mam całe Q zawalone. Nie wiem, ten Graves ma taką przewagę, a tak troluje chłopak. Przynajmniej Infernal Smok teraz jest silniejszy, przez to, że więcej AP w grze. Ten drugi Void nie jest tak tragiczny? A, że ty mówisz o Void, że Void w staffie ty gadasz przez cały czas, tak? A. No to może. Jak wiesz, że będą robić peny, znaczy jak będą robić emery, to może warto zrobić na drugi, żeby mieć haste'a. I wtedy możesz grać sorce i nie boisz się, że nie masz haste'a. I wtedy masz full peny. Może to ma sens? O, ups. Ona... Ty, czemu ja myślałem, że E moje działa przez W? No powiem tak, satisfying. No, wiedziałem, że to zrobię, ale tak czekałem na coś.
O, za blisko Q, aj, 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 aj. Kozmik daje to samo, co dawał? A z tą surgę gdzie? Byłaś Kozmik. O kurde, ale ma ten, 80, 200, hejsta dużo. No, się wydaje git. Yo, help, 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 help. Powiem wam tak, mamy najbardziej useless Fat Gravesa, jakiego widziałem od dawna. Ty, bo to healuje tylko 168 HP. <laughs> To jest mega mało, ale kosztuje 2800 za to, a dostajesz sporo Magic Resów. Build Path też jest chyba spoko, masz Codex, a nie Wanda. Dalej ten Lightning Duel się wydaje taki awkward, jak tyle i musi zapłacić za niego. Ty, ale czemu Jax przestał zupełnie meczować, znaczy Malphite przestał meczować Jaxa? Ale mi się ciężko odnaleźć na tej mapie. Mam taki zerowy map awareness w fightach. Teraz nie wiedziałem, nawet nie wiedziałem, że to jest przejście jakieś, rozumiesz to? Dobra, ale efekty Barona, nieważne jakiego się pokona, są takie same, tak? Nie wiem, czemu Riot nie wprowadził tydzień albo dwa, jeden patch po prostu presezonu. Bo ludzie narzekali tylko i wyłącznie dlatego, że presezon trwał 2 miesiące. A to nie oznacza, że mieli go skasować całkowicie. To nie jest takie marudzenie, że o, jest presezon źle, nie ma presezonu źle. Ja chyba nigdy nie mówiłem, że nie chcę presezonu. Chodzi o to, że presezon jest za długi, to jest problem. Ta, ale jak nie widziałem Infernal mapy, tak ten. Szósta gra i dalej nie widziałem Infernal mapy. Na chuja bym chciał złapać tutaj. Ale dogoniony przez całą mapę. No, ja mam dobrą flankę. Nie wiem, gdzie jest Jax, patrzę na mapie, ale nie widzę go. A, Jax martwy, <laughs> okej. Nie wiem, sfleszowałem, żeby przerwać Nunu ulta, ale nie widziałem, czy ten ult cokolwiek by zrobił. Więc może już to był waste flasha. Ja ma DLB? Ta, graliśmy Statika, Voltaika, Trinitę, Stormrazora. Ale wydawałoby się mega useless. Kurde, ale jebnięcie ma ta Syndra. A, my grę kończymy? Skill issue.
<laughs> Enemy Zeri była tak rozpędzona, że... No, nice, nice. Okej, a ta Syndra mi się podoba. Ile dostaję LP za wina? 50 dostałem, nie? Jak nowe itemy? No jeszcze ogarniamy, mam już jakieś pojęcie powoli o AP itemach, już w miarę wiem, co robi chociaż, ale dalej nie wiem, co jest dobre w jakiej sytuacji. Jest dużo itemów, które ciągle wydają się dobre w podobnych sytuacjach jakby. Nie no, jakby ja się cieszę, nie, że jest wybór. Na pewno dobrze wywalili te mythic itemy, mythic itemy były... B.